Jeżeli macie nową butlę, świeżą, no to oczywiście tu jest jeszcze folia, ściągamy folię, no i odkręcamy sobie ten plastikowy korek. Istotną rzeczą jest tutaj ta uszczelka, dlatego warto zawsze sobie sprawdzić, jak ona wygląda. Zazwyczaj firmy, które napełniają te butle, dbają o to i przez te dziewięć lat użytkowania takiego piecyka zdarzyło mi się chyba dwa razy, że raz ta uszczelka była podgięta, a raz nie było jej wcale, także warto sobie sprawdzić, czy nie jest ona jakaś spękana, czy jest ok. Jeżeli jest ok, no to podłączamy sam reduktor, ten trzpień, ten bolec wciskamy w zawór i to zakręcamy. Tutaj trzeba pamiętać, że jest tutaj gwint lewy, tak, lewy.